Niemiecki, odcinek dziewiąty, dom i mieszkanie. Dom. Das Haus. Idę do domu. Ich gehe nach Hause. Jestem w domu. Ich bin zu Hause. Mieszkam w domu. Ich wohne in einem Haus. Klutsch. Der Schlüssel. Klutsche. Die Schlüssel. Drzwi. Die Tür. Drzwi. Ich öffne die Tür. Zamykam drzwi i ślisę die tur. Okno das fensta. Otwieram okno i ślise das fensta. Zamykam okno i ślisę das fensta. Schody repe wchodzę po schodach iźgieje ditrepe hinów schodzę po schodach iźgieje ditrepę hiną tam Podłoga derfusbom. Suffit, die Decke, Stian, die Wand, Strich, der Dachboden, Dach, das Dach, Komin, der Schornstein, Pomieszczenia w domu. Kuchnia. I się. Idę do kuchni. Iś gehe in Jestem w kuchni. Iś bin in der Łazienka. Pas idą do łazienki. Śgeje ins padecima. Jestem w łazience. Śbin im padecima. Ubikacja. Di toalety. Idą do toalety. Śgeje audi toilette. Pokój. Das Zima. Pokój gościnny. Das Wohnzima. Pokój dziecięcy. Das Kinderzima. Sypialnia. Das Schlafzima. Idę do sypialni. Ich gehe ins szlafcima. Jestem w sypialni. Ich bin im szlafcima. Czekam na Ciebie w sypialni. Ich warte auf dich im szlafcima. Otoczenie domu. Balkon. Der balkon. Wychodzę na balkon. Ich gehe auf den balkon. Garaż. Die garage. Ogród. Der Garten. Idę do ogrodu. Ich gehe in den Garten. Jestem w ogrodzie. Ich bin im Garten. Ławka, Di Bank, płot, der Zaun, brama, das Tor, die Forte, skrzynka na listy, der Briefkasten, drzewo, der Baum. krzak, derbusz, trawa, das Gras, trawnik, der Rasen, ogródek, der Kleine Garten, roślina, die Pflanze. Kwiat, die Blume. Czynności w domu. Otwieram drzwi. Ich offne die Tür. Zamykam drzwi. Ich schließe die Tür. Otwieram okno. Ich ofnę das Fenster. Zamykam okno. Ich schließe das Fenster. Chodzę. Ich hinein. Wychodzę. Ich gehe Sprzątam. Ich putze auf. Gotuję. Ich kochę. Odpoczywam. I śrułem ich aus. Śpię i szlafem. Pracuję w domu iść arbeite zu hause. Siedzę i sitzę. Stoję i szczeję. Czekam. iść warte. Zdania praktyczne Mieszkam w domu Ich wohne in einem Haus Mieszkam w dużym domu I wohne in einem großen Haus Moje mieszkanie jest nowe Meine Wohnung ist neu Mam balkon i ogród. Ich habe einen Balkon und einen Garten. W domu jest cicho. Es ist ruhig im Haus. W pokoju jest jasno. Es ist hell im Zimmer. W sypialni jest ciepło. Es ist warm im Schlafzimmer. W łazience jest zimno. Es ist kalt im Badezimmer. Moja kuchnia jest mała. Meine Küche ist klein. Mój pokój jest duży. Meine Zimmer ist groß. W salonie jest telewizor. Im Wohnzimmer ma jest ein Fernseher. W kuchni jest lodówka. in der Küche ist ein Kühlschrank. Mam klucz do domu. Ich habe den Schlüssel zum Haus. Mój dom stoi przy parku. Mein haus szczecht am park. Mam pokój dla dzieci. Ich habe ein Kinderzimmer. W domu są schody. Es gibt eine Treppe im haus. Lubię moje mieszkanie. Ich mag meine wohnung. Mój dom jest ładny. Mein haus ist schön. Chcę nowy dom. Ich möchte ein neues haus. Szukam mieszkania. Ich zuchę eine wohnung. To jest mój dom. Das jest mein Zuhause. Życzę miłego dnia. Ich wünsche einen angielski tak. Do następnego razu. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.